Słuchajcie, jesteśmy tuż po otwieraniu paczki i teraz otworzymy sobie 6 saszetek. Zrobimy sobie wojnę. Iniesta, tradycyjnie po 3 saszetki i Messi. Może zaczniemy <clears throat> od Messiego. Dobra. Dzisiaj normalne saszetki, nie będzie żadnego blistra ani nic. Ojej, jakby to otworzyć teraz. Dobra. Ale fajnie się otworzyło. No i tam chyba jakiś util, dobra. Higuain, Armero, Mirallas, Benzema, Pepe i Dario Srna. Już go mam, no szkoda. No ale dobra, tam powtórka kolejna. Ale niech se będzie. Dobra, Messi tam mnie jakoś nie zaskoczył. Iniesta. Jedna z najbardziej szczęśliwych dla mnie saszetek w tej edycji. No, powinno coś dać. Fajnie się otwierają te saszetki, mówię wam. No i co, ekspert? Dobra. Postiga, no i Pirlo. Ekspercik. No jednak chyba Messi trochę wygrywa, tych ekspertów jest naprawdę bardzo dużo. Ale zaraz się przekonamy. Kolejny Messi. Jakiś fans favorite by się przydał, dobra. Kerik, Mena, Vertonghen, Nani. Jakiś bramkarz. O, i fans favorite Endo. No, no. Messi teraz stawił poprzeczkę. Ale chyba Iniesta zdoła wygrać. No i jak wysoko stawił poprzeczkę Iniesta. No i Godełko i Frank Ribery. Nareszcie. Coś się dzieje. I Portugalia. Jest, jest, jest. Świetnie. Świetnie, świetnie. I teraz Iniesta dużym krokiem wymija Messiego. Czy Messi szybko odpowie? Raczej nie. Ale może to się stać. I Uff. Jeszcze pusty strzał. No tak, więc chyba wygra Iniesta. Już wyprzedził Messiego, a ma jeszcze jedną saszetkę, tak więc Iniesta jak dla mnie wygrywa. Jeszcze teraz może jeszcze nas tylko zaskoczyć. Świetnie się otwiera te saszetki. Jezu, Jezu. Dominiquez, Higuain, Holebes, Postiga, Honda i Game Changer Drogba. No, Iniesta dzisiaj jednak nie dał żyć Messiemu i to jednak Messi przeważnie przegrał. A Iniesta co nam dał? Zaraz jeszcze porównamy. To, co dał Messi. Co dał Iniesta? Odpowiedź chyba jest prosta, że wygrał Iniesta. Tak. I ekspercik. Game Changer i godło Portugalii. No, to chyba daje do myślenia. Cześć.